Ok, tak jak mówiłem, zaczynamy od centrum. U mnie ono już jest narysowane, to jest podstawy map myśli. I teraz będziemy rysować kolejne gałęzie reprezentujące właśnie te podstawy map myśli. No i teraz ja cały czas rysowałem tylko jednym długopisem na kolor niebieski, ale jedną z podstaw map myśli jest korzystanie z kolorów. I w rzeczywistości ja nie korzystam tylko z długopisu niebieskiego, ja najczęściej korzystam z mojego kolorowego, czterokolorowego długopisu. One są powszechne i cztery kolory to jest właśnie taka podstawa, że powinieneś mieć przynajmniej trzy. Ale ja tu mam właśnie bonusowy cztery, to już jest całkiem ładna liczba. Oczywiście i ja lubię mieć taki jedno, cztery kolory po prostu w jednym miejscu i wtedy mogę bez problemu sobie radzić z kolorami, po prostu zmieniam kolejne klik, no, słychać jak klika, zmienia sobie kolory. Ale na przykład mój kolega nie chce takiego długopisu i woli mieć właśnie osobne cztery długopisy w różnych kolorach. No i on wtedy sobie bierze odpowiedni długopis i rysuje. Czyli może ja już w sumie tych kolorów jest trochę, no to to jest cztery. No jeśli masz kredki, czasami zdarza mi się używać, no to tych kolorów możesz mieć znacznie większe. Moje pudełko już jest użyte, już sporo, przeżyło swoje i kredki też. Parę razy się tam połamały, bo też czasami warto ich używać. Czyli pierwszą podstawą map myśli to są kolory, czyli już nie, żeby nie było niebieskim, rysuję kolejną gałąź jako kolory. No i tak jak mówiłem, podstaw, mam tutaj różne kolory, czyli mogę zacząć po kolei. Jest zielony, tak, następnie idzie mi czerwony, już innym kolorem kolejną linię. I jeszcze mam właśnie tu przynajmniej dwa, czyli dalej mogę sobie jeszcze narysować niebieski. I jeszcze mam czarny w tym, czyli takie przykładowe kolory, jakich mogę używać. To akurat mój długopis ma właśnie takie kolory. Ty, jeśli masz kredki lub jakieś inne długopisy, możesz korzystać z różnych kolorów. Co jest ważne, żeby tych kolorów przynajmniej było trzy lub więcej. Czyli tak ja sobie zapisuję, że to są trzy kolory lub więcej. No i co jeszcze? No, najważniejsze właśnie to jest to podsumowanie, że te kolory różne. No to ja od razu sobie właśnie wezmę i napiszę kolory różne, czyli po kolei idzie wyraz różne, tylko żeby był on bardziej ciekawy, to każda litera Będzie tutaj trochę innym kolorem. Czyli tu jest pierwsza podstawa map myśli, to są kolory. Rysujesz różnymi kolorami poszczególne gałęzie, żeby były bardziej ciekawe dla Twojego mózgu, a właściwie dla Twojej prawej półkuli mózgowej, bo właśnie one tu, kolory, dokładnie o to chodzi, oddziałują mocniej na prawą półkulę mózgową. Właśnie to jest jeden z tych dodatków, żeby zaangażować nie tylko lewą półkulę, tą odpowiedzialną za logikę, ale również tą odpowiedzialną za kolory, czyli Twoją prawą półkulę mózgową. No i to jest pierwsza podstawa. No to jeszcze dopiszę, że to jest jedynka. No w kółeczko sobie wezmę. No to jest pierwsza podstawa. No oczywiście po centrum, które już przerabialiśmy, no ale to będzie po prostu pierwsza gałąź kolory. I żeby poznać następne, poczekaj na następną lekcję.